Dosłownie 2 dni temu swoją premierę miał nowy MateBook D16, czyli nowy przedstawiciel laptopów dedykowanych do pracy biurowej oraz nauki. A mimo iż nie jest to materiał sponsorowany, ponad 2 tygodnie przed premierą dostałem możliwość i propozycję przetestowania dla Was tego urządzenia. Zatem zapraszam na recenzję podobno nowego rozdania w segmencie stosunkowo tanich laptopów dla każdego. Materiał ten jest swojego rodzaju dopełnieniem filmów sprzed roku oraz dwóch, w których to recenzowałem dla Was modele D14 z 2019 roku oraz D14 z 2020. A patrząc na to, co oferowały i zestawiając je z ceną oraz możliwościami tegorocznej D16, wychodzi na to, że w teorii mamy nowego króla opłacalności, a w praktyce? Sami zobaczcie. Pod względem wyglądu oraz konstrukcji D16 to jawna kontynuacja wzornictwa lubianej przeze mnie zeszłorocznej D14. Minimalizm, prostota, spore logo producenta na klapie oraz w głównej mierze aluminium. Gdyby jeszcze tylko pozbyć się tej jedynej szpetnej laptopowej wlepki z oznaczeniem Ryzena. Byłoby pięknie. W pudełku poza rzecz jasna urządzeniem dostajemy również 65W zasilacz oraz kabel USB-C do USB-C. Ale powracając do laptopa. Sprzęt jest praktycznie w całości wykonany z aluminium, z wyjątkiem tej świecącej wykonanej z tworzywa sztucznego ramki wokół matowego ekranu. Do niego wrócimy za chwilę. Czytając niektóre opinie w sieci spotkałem się z komentarzami, jakoby urządzenie miało małą ilość portów. Serio? W czasach, w których Apple daje dwa porty Thunderbolt oraz jacka, zarzucamy MateBookowi braki w postaci posiadania dwóch portów USB-C z obsługą DisplayPort 1.4, dwóch złącz USB 3.2 z obsługą 4K do 120 Hz oraz złączem HDMI plus jack in 3,5 mm. Owszem, można byłoby się pokusić o wejście na karty pamięci, no ale cóż, pozostaje dokupienie przejściówki lub jak większość ludzi w 2021 roku korzystanie z chmury. Nie pochwalam tego Huawei'a, a raczej szukam rozwiązań dla ludzi. W przeciwieństwie do omawianego rok temu D14 głośniki znajdują się wreszcie tam, gdzie być powinny, czyli na górze urządzenia. D14 miała tę przypadłość i niefortunne umiejscowienie, iż głośniki znajdowały się na spodzie urządzenia, co skutecznie wpływało na tłumienie i lekką deformację wydobywającego się dźwięku. Tutaj takich problemów nie ma. Owszem, nie jest to żadne objawienie na rynku audio, głośniki grają po prostu ok. Do obejrzenia filmów na Netflixie czy HBO Go w zupełności wystarczą. W przypadku pracy na plikach czy montażu wideo sugeruję założyć lepszej klasy słuchawki. Na prawym boku znajdziemy także wbudowany w głośnik skaner odcisków palców, który w znacznym stopniu ułatwia nam sposób autoryzacji. Jego szybkość jest No cóż, okej, nic poza tym, nie odczuwam żadnych różnic względem zeszłorocznej D14. Urządzenie z baterią waży łącznie około 1,7 kg. Natomiast o zgrozo, bardzo podoba mi się gładzik, ten jest duży, przyjemny w dotyku i o dziwo jest to jeden z tych laptopów z Windowsem, do którego nie potrzebowałem na siłę podłączać myszki. Przyjemna okazuje się także klawiatura nożycowa, która swoją pracą bardzo przypomina mi mojego prywatnego MacBooka Pro z M1. Szkoda tylko, że nie pokuszono się o danie większego stopnia podświetlenia. W tym przypadku musimy zadowolić się maksymalnie dwustopniową możliwością. Dla mnie to niestety rozczarowanie, bo podświetlenie mogło być trochę lepsze. Klawiatura nie jest płaska, ma odczuwalny przyjemny skok, jak to u Huawei'a pomiędzy przyciskiem F6 a F7 znajdziemy jeden niepodświetlany element. Jest to kamera do wideorozmów i tak jak podoba mi się jej sprytne schowanie, tak praktyczność, umiejscowienie oraz kąt nachylenia jest słabe. Nie obraziłbym się na nieznaczne pogrubienie ramek wokół ekranu w celu umieszczenia oczka kamery. Ale jak to się mówi, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Dobra, przejdźmy do tego, na co najczęściej będziemy patrzeć podczas korzystania z laptopa. Ekran. Ten to duży, choć nadal komfortowy wyświetlacz matowy IPS LCD o przekątnej 16,1 cala z poprawną jasnością na poziomie 320 nitów, rozdzielczość Full HD, niezłe pokrycie sRGB oraz przyjemne nasycenie kolorów. Stety czy niestety nie rekomenduję tego urządzenia dla profesjonalnej obróbki zdjęć czy filmów. Natomiast do amatorskiej zabawy przy postprodukcji, a już szczególnie codziennej pracy biurowej, gier czy filmów, jest to wyświetlacz zupełnie wystarczający. W swojej cenie ekran D16 nie ma absolutnie czego się wstydzić. Tyle. Podobnie sprawa się tyczy wydajności RAMu oraz dysku SSD. Za działanie komputera odpowiada 7-nanometrowy AMD Ryzen 5 4600H. Jest to sześciordzeniowy procesor 12-wątkowy z 11 MB cache oraz taktowaniem maksymalnym 4 GHz plus bazowym 3. Ten jest wspierany 16 GB RAM na magistrali 3200 z opóźnieniem CL22, Dual Channel oraz naprawdę szybkim dyskiem SSD 512 GB. W parze z tak przyjemną specyfikacją jak na tę cenę idzie co najwyżej poprawne zintegrowane GPU od AMD Vega 6. Do pracy oraz standardowych czynności biurowo-edukacyjnych jest idealne. Co najwyżej nadaje się do starszych gier lub nowszych tytułów w ustawieniach low oraz rozdzielczości Full HD. Wówczas uzyskamy stabilny grywalny przedział od 30 do 50 klatek na sekundę. Sporym plusem jest także dysk SSD od Samsunga, notując więcej niż satysfakcjonujące wyniki na poziomie 3500 MB na sekundę odczytu oraz blisko 3000 zapisu. Mało tego, po rozkręceniu istnieje też możliwość dołożenia drugiego dysku, niestety nie możemy tego powiedzieć o przylutowanym RAM-ie. Podczas dużych obciążeń w warunkach domowych temperatury procesora zbliżały się do około 80 stopni, aby GPU przewyższało je o dodatkowe 4-5. To sporo.
Głośność sprzętu była i jest raczej mieszcząca się w typowym standardzie laptopów, około 30 dB w spoczynku oraz 35-36 w stresie. Wszystko za sprawą dwóch wentylatorów oraz dwóch radiatorów w środku urządzenia. Stety czy niestety, dosyć wysokie temperatury w stresie mają przełożenie na żywotność ogniwa. Przy bardzo delikatnej pracy oraz konsumpcji treści z internetu osiągałem powtarzalne 10-11 godzin, oglądając filmy na Netflixie na Wi-Fi przy jasności około 50%. Wynik ten spadł o dobre 2 godziny, notując nadal satysfakcjonujące 7-8 godzin, natomiast przy pełnym obciążeniu jedna godzina to raczej maks bez dostępu do źródła zasilania. Z ceną na ten moment jest bardzo dobrze. O ile 3999 zł jest kwotą poprawną jak za to, co dostajemy, tak do 2 kwietnia składając zamówienie na to urządzenie, do sprzętu dostajemy również 24-calowy nowy monitor od Huawei o wartości 700 zł, co na ten moment robi z urządzenia cholernie opłacalnym zakupem. Summa summarum za 3300 zł dostajemy bardzo dobrą jakość wykonania oraz surowy design, który mi osobiście bardzo odpowiada, niezłej klasy ekran do zadań biurowych oraz nauki, tym bardziej uwzględniając cenę, wysoką wydajność procesora oraz dobrą kulturę pracy, sporą ilość portów, niezłe głośniki, wreszcie umiejscowione tam gdzie trzeba, możliwość dołożenia drugiego dysku, dobrą klawiaturę oraz wygodny gładzik. Rzecz jasna minusy także się znalazły. Nie zawsze satysfakcjonujący czas pracy na baterii, wysokie temperatury przy pełnym obciążeniu, marne tylko dwustopniowe podświetlenie klawiatury oraz brak rozbudowy RAMu. Mimo to, patrząc na ceny poprzednich modeli w granicach 3000 zł za 8 GB RAM, wolniejszy procesor, mniejszą przekątną ekranu oraz słabsze dyski SSD, aktualny zakup MateBooka D16 z gratisowym monitorem, z którym zrobicie co chcecie, wydaje się wręcz świetny. Po odliczeniu tego gratisu wychodzi za laptopa około 3300 zł, a ta cena w zestawieniu go z możliwościami komputera wydaje się wręcz wybitnie dobra, a przynajmniej według mnie. Jeżeli szukacie laptopa do pracy, nauki, na wiecznie trwający okres lockdownu, bez dwóch zdań, bezapelacyjnie polecam. A co wy myślicie o nowym Huawei MateBooku D16? Znajdziecie coś lepszego w cenie około 3300 zł? Komentarze należą do szanownych Państwa. Tymczasem spadam, bo kolejne produkty czekają na recenzję. Miłego dnia życzę. Dzięki wielkie za wytrwanie do końca. Pozdrawiam. See ya.